Witam, z tej strony Tytan siedemdziesiąt siedem, a to jest kolejny odcinek z Granny. Ten, kto oglądał y, opowieść o zabawie w kradnięcie, co tak cicho? Boże, nie ma, nie ma odcinka, bez którego bym nie ustawiał głosu. Ten, kto oglądał y, do końca, ten wie. Tą moją animację, ten, ten kto ją oglądał, ten, ten będzie wiedział, że dzisiaj będzie Granny. Tak. Ja wiedziałem, wiedziałem, że i tak nikt tego nie obejrzy o tej godzinie. Boże, to mi się coś... Dobra, spadła z tymi Windowsami tam, kurde. Bo ob obok mam laptopa i mi się coś... O, o dobra. Yy... Wiedziałem, że tego nikt nie obejrzy, bo ja to wrzuciłem o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt osiem, żeby tylko data się zgadzała, żeby to... Żebym to wczoraj jeszcze wrzucił. Czekaj, ja tu sobie muszę trochę podgłośnić. Oj, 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 ktoś tam chodzi. Dobra, robię... Robię to, jak zrobił to Disowski. Ro- robię plan Disowskiego. Dobra, idzie babcia. Dziadek już chyba tam poszedł. Co? O mój Boże, się przestraszyłem, tam błyskało. No. Oj, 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 oj. No to mój... O, będę uciekał teraz. A ja w to grać zbytnio nie umiem. Ja w horrory jak umiem grać, to na przykład F N A F. Aaaa, mnie tu nie ma. Gry, w które umiem grać, to F N A F na przykład, we F N A F-a umiem grać. Yy, a dobra. Poszli karmić tego krakena. Boże, ten obraz. Trzeba byłoby poszukać kluczyków. O dobra, tutaj są caterpillarsy. Co to jest? Kurde, klu-, klucz do łódki. Dobra, trzeba jakoś kiedyś uciec. Oj, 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 oj. Nie! Nie tu! Właśnie! Kurde. Czy mógłbyś stąd, nie wiem, o, tu, o, tutaj, o, tutaj sobie idź.
Ej, ej, ej! Anuluj! Nagrywa się to jeszcze? Dobrze. Bo tu mi się kurde łączy, bo sobie ładuję telefon w laptopie i tu mi się psuje. To ciągle tym prądem razi. Na emulatorze pewnie byłoby łatwiej. Boję się spojrzeć w tył. To ty tak na poważnie? Dziadek. Ty tak na poważnie. Really? I co? I jak podejdę do ciebie, to mnie zabijesz? Aha. O nie! O dobra. Uuu, uuu, uuu. Ty tak na poważnie? Wy tak na poważnie? To tak tym łbem kręcisz. E, halo? Psychiatryk? Ej, coś się zbagowało. Babka. Dobra, zaraz do was wracam. Już chciałem wejść do Krakena, ale w sumie <laughs> mogę przecież zrobić tą grę bez babki i dziadka. Mogą być zbagowani, ja to mogę zrobić. I będzie fajnie, tylko strasznie mi tu ciemno. A, no tak, reklamy. Zapomniałem. Zapomniałem, trzeba, trzeba wyłączyć internet. To dać na max. <laughs> Mógłbym to w sumie zrobić poza odcinkiem. Czy poza, czy zrobić cięcie. Ale co ja będę sobie... Aha, to klucz do sejfu, tutaj coś jest. Ale po co czas marnować na, na takie zbędne rzeczy? O, jest. Tutaj jest świeca. To świecę sobie wezmę. No, <laughs> kurde. Dobra. Lecimy. Hmm.
Dobra. Gdzie to? A tutaj. Cyk. I może jeszcze dziś ucieknę w tym odcinku. Hmm. Może jeszcze dziś. Czekajcie, a co? A dobra, trzeba było klu kluczyk, ale jaki to kluczyk był potrzebny? Cholerka, już nie pamiętam. Dor, o, do, dorlaka mamy, ale dor... A, że dorlak jest chyba do zamykania drzwi, ale nie jestem pewien. O, babcia i, i ta, i, i, i Slenderina. Slenderina. W kiblu coś jest? Nie ma. Tutaj nie ma, tu może coś będzie. Nie ma. Może tu coś będzie. Co to jest? A co to, to się, to do czegoś jest? Nie. Ja jeszcze... Co, co to jest? A dobra, bo to ten, ten jest. Wezmę sobie shotguna, może by mieć poza... Ale nie, oni są zbagowani, to w sumie broń mi nie jest potrzebna nawet. Ostrzegam, nie umiem szukać w Granny. Więc to będzie bardzo nudne, bo będę łaził i nic nie będę znajdował. Dobra. Ale czekaj, jaki, jaki tu kluczyk jest? Do sejfu? Nie, to jest do łódki, kurde. Kurde, do łódki. Czemu do łódki? Ja bym wolał, żeby to był do, do tamtych drzwiczek. Choć w sumie klucz do łódki, do łódki też mi, też mi będzie potrzebny, żeby tą łódką odpłynąć. Ja próbowałem yy, chyba to na odcinku. Tak? Na odcinku to było to, to... Już nie, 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 ja to poza, poza odcinkiem zrobiłem na, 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 na practice. Nie strasz mnie tak! Ja, ja na praktisie to robiłem. Yy, Granny, yy, tą, ten pierwszy chapter. Wow. Nie wiem, co to robi. I mo mogę to tym rozwalić? Nie. Yy, co ja mówiłem? O Boże, amnezja mnie, mnie wzięła, chwyciła. Cholipka, tu już jakieś przejście jest. Co, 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 co tutaj jest? A, tu łom mi będzie potrzebny. Ile z odcinka? Boże, osiem minut. Wiecie, ile ja rzeczy mógłbym zrobić przez osiem minut? Dużo rzeczy mógłbym zrobić.
Szafki tutaj nie ma, tu nie ma, tutaj nie ma, nie ma, tu coś jest chyba. Nie, to tylko ścianka. Wow, ale gruchnęło. O, Boże, jakie to nudne. Jakie to nudne jest. Łażę po tym domu i wciąż nie mogę znaleźć praktycznie nic. Kurde, jakbym mógł to rozwalić tym tym. Jakbym mógł to rozwalić tymi cutting pliersami, bo to są takie... To są takie cutting pliersy. Dobre do cięcia metalu. Nie, do metalu są takie duże. Do, do metalu są takie sekatory. Trochę. Dobra, bo się zaczynam denerwować, gdzie to jest? Dobra, bo się zaczynam powoli wkurzać, bo nie mogę znaleźć. Dziadek! Zaraz, zaraz cię zetnę. Normalnie to... A co? Bo tutaj jest, jest potrzebny ten kluczyk. Security key tu jest potrzebny. Czy może mi ktoś powiedzieć, jak to jest, że nie mogę nic znaleźć? Czy są w tym domu jakieś przejścia, o których nie mam zielonego pojęcia? Czy są? Nie wiem. Nie wiem, ale wiem, że nie wiem. Wiem, że nic nie wiem. Nie wiem, no nie wiem. Ja w sumie nie powinienem nagrywać. Ja nie... Znaczy, powinienem nagrywać filmiki na YouTube, ale w sumie nie powinienem nagrywać takich... A, bo to tego ten prąd był. Ja w sumie nie powinienem nagrywać film, filmików z Granny, bo te filmiki są po prostu najnudniejsze na świecie. W tych filmikach... No co? No nie zezwalaj, mam to w poważaniu.
O, zaraz ci rozwalę Rubina. Zaraz ci rozwalę Rubina. No kurde! Anuluj! Może tutaj, może tutaj coś będzie. Nie ma. Dobra, będę tak łaził, będę błądził i do niczego tutaj nie, nie dojdę w tej grze. To chyba będzie ostatni odcinek ogólnie z Granny. Starego Granny już nie będę raczej nagrywał. Nowego też raczej nie, może jak coś nowego dojdzie, to będę nagrywał filmiki bardziej z aktualizacji, o Boże, bardziej z aktualizacji niż ze samej, niż z samej rozgrywki, bo, ze, bo z samej rozgrywki to się nie opłaca, bo te filmiki są nudne. Na przykład ta, tamten odcinek, co, trwa, co trwał trzydzieści minut, trzydzieści dwie minuty bodajże trwał ten filmik. Trwał trzydzieści dwie minuty i był nudny, długi. Ja to, jeśli będę robił Granny, to bardziej na live'ach, bo wy będziecie mi mogli coś tam podpowiadać. A ja łażę po tej chałupie i chyba... Chyba zakończę ten odcinek w sposób taki jak zwykle. Jak zwykle kończę odcinki, czyli umierając. A więc żegnam się z wami i cześć. E.